Cześć, tu Krzycho Orules Wilk XD. Chciałem wam dzisiaj powiedzieć, że prawdziwa miłość jest najważniejsza w życiu. Spełnione marzenia. Człowiek chce być wolny, nie chce być niewolnikiem. Cały czas żyje w życiu, ma jakieś różne problemy, zmartwienia. Często poświęca się pracy, zapomina o rodzinie, a tak naprawdę najważniejsza jest prawdziwa miłość, rodzina, spełnione marzenia. Czasem człowiek chciałby, żeby czas się zatrzymał i żeby ta chwila trwała wiecznie. Czasem człowiek chce cofnąć czas, by naprawić błędy, by komuś pomóc, uratować czyjeś życie, stać się lepszym człowiekiem. Ale wszyscy zmierzamy do jednego celu, do nieba. Tam będzie wieczne szczęście, spotkanie z Jezusem, swoimi bliskimi, których kochaliśmy, których utraciliśmy, ale tam się spotkamy z nimi, tam będziemy na wiecznie szczęśliwi. Tam już nie będzie trzeba się martwić problemami, życiem. Tam już nie będzie pracy, odpoczynek, wolność, miłość, spełnione marzenia. Pozdrawiam, tego wam wszystkiego życzę. Krzycho XD.